Cześć, tu Anna. Witaj na pokładzie IslandJoy, logbook z obczyzny. Nowe wpisy w każdą niedzielę. Usiądź wygodnie i łap kubek kawy albo herbaty. Zanim jeszcze zaczęłam czuć się tutaj u siebie, były te pierwsze momenty. Małe, codzienne sprawy, które nagle zmieniały się w wielkie przygody. I właśnie tak zaczęło się wszystko. Od chleba, mleka i jednego hi, love. Weszłam do sklepu. Tak po prostu. Po chleb i mleko. Nic wielkiego. Misja szybka, jasna, bez zbędnych emocji. Ale coś się zmieniło. Już przy wejściu poczułam ten specyficzny zapach. Mieszanka świeżego pieczywa, kawy i, no, może trochę wilgoci z klimatyzacji. Typowy zapach sklepu na wyspach. Idę spokojnie, kartka z zakupami w głowie, chleb, mleko, może masło, ale tylko jeśli będzie promocja. I wtedy, nagle, kasjerka z promiennym uśmiechem rzuca w moim kierunku.
Hi love, how are you?
I świat się zatrzymał. Przez pierwszą sekundę byłam pewna, że się przesłyszałam. Przez drugą sekundę pomyślałam, czy ja wyglądam jak ktoś, do kogo się mówi love? Przez trzecią sekundę rozważałam ucieczkę w stronę warzyw. Ale nie, ona naprawdę mówiła do mnie love. I co gorsza, czekała na odpowiedź. W głowie zaczęła mi się panika w kilku językach naraz. Po polsku, co ona chce? Po angielsku, what does she want from me? I trochę po hiszpańsku, bo kiedyś oglądałam telenowelę, ale jakoś nie wiem skąd. Wyrwało mi się. I'm grand, thanks. Yourself? I wtedy stało się coś niesamowitego. Kasjerka się uśmiechnęła, kiwnęła głową i przeszła do nabijania zakupów, jakby to była najbardziej naturalna rozmowa świata. A ja? Ja stałam tam jak ktoś, kto właśnie zdał egzamin na prawo jazdy, nie wiedząc, jak wrócić do domu. I wiecie co? To był pierwszy raz, kiedy nie czułam się turystką. Nie tą, co na chwilę, co nie kuma zasad, co próbuje rozpoznać, gdzie kończy się proszę, a zaczyna przepraszam. To był moment, kiedy naprawdę poczułam. Hej, może ja naprawdę tu mieszkam? Ktoś z boku mógłby powiedzieć, że to nic wielkiego, że takie rozmowy to codzienność, że hi, love mówią tu do każdego, od sąsiada po kota sąsiada. Ale dla mnie to było jak ceremonia przejścia, jak mała, osobista rewolucja. Oczywiście nie zawsze było tak różowo.
Czasem odpowiadałam tak cicho, że kasjerka musiała czytać z ruchu warg. Czasem plątałam słowa jak spaghetti na wietrze, ale z każdym hi, love czułam, że jestem trochę mniej gościem, trochę bardziej swoja. I dziś, kiedy idę do sklepu, a kasjerka rzuca mi w przelocie hi, love, już się nie stresuję. Uśmiecham się. Po tej pierwszej, supermarketowej rewolucji poczułam się na tyle pewnie, że czas było opanować kolejny element wyspiarskiej codzienności – komunikację miejską. I wtedy się okazało, że autobus to nie tylko środek transportu. To test psychicznej odporności i społecznej intuicji. Ach, tego nie zapomnę nigdy. Mój pierwszy raz w lokalnym autobusie. Brzmi niewinnie, prawda? Człowiek myśli, kupujesz bilet, siadasz, jedziesz. Proste. No właśnie, nie na wyspach. Tutaj autobus to nie jest środek transportu. To jest rytuał społeczny. Ma swoje zasady, swoje świętości i swoje niewypowiedziane zaklęcia. Ale zanim jeszcze wsiądziesz do tego irlandzkiego autobusu, musisz wykonać coś, co ja nazywam rytuałem przywołania. Bo tu, jeśli chcesz, żeby autobus się zatrzymał, musisz machnąć ręką. Tak po prostu. Jakbyś łapała stopa, ale grzecznie. I nie, nie wystarczy, że stoisz sobie na przystanku. Nawet w ulewie. Nawet z wózkiem, siatami i błaganiem w oczach kierowca widzi, o, ktoś stoi. Ale dopiero ręka mówi, chcę jechać, więc wsiadam, cały autobus patrzy. Albo ja tak wtedy myślałam. Kładę monetę na dłoni, macham nią do kierowcy jak znak pokoju. A kierowca nie patrzy na pieniądze. Patrzy na mnie. Czeka. Patrzyłam na niego. On patrzył na mnie. Wymieniliśmy spojrzenia, które trwały chyba 3 sezony Gry o Tron. I wtedy on mówi.
Where to, love?
A ja, oczywiście przygotowana jak na egzamin z kosmonautyki, mówię. Tam, gdzie pani w kasie mi powiedziała, że mam dojechać. W odpowiedzi dostałam wyrozumiały uśmiech. Bo tu, kochani, trzeba powiedzieć, dokąd się jedzie. Nie, nie pokazywać palcem, nie wymachiwać biletem, nie cytować Google Maps. Mówisz nazwę przystanku z dumą, jakbyś miał tam rodzinę od pokoleń. I wtedy dzieje się magia. Kierowca kiwa głową, wydaje bilet, często z uśmiechem i cheers, love na pożegnanie. No dobrze. Machnęłaś ręką, wsiadłaś, podałaś nazwę przystanku jak lokalna gwiazda. I teraz zbliża się twoje miejsce. W Polsce po prostu wstajesz i wysiadasz, prawda? Nie tu.
Nie w Irlandii. Tu jest jeszcze jeden rytuał. Otóż, kiedy schodzisz z autobusu, musisz podziękować kierowcy. Zawsze, nawet jeśli deszcz zalewa ci oczy. Nawet jeśli autobus był spóźniony pół godziny. Wstajesz, idziesz do wyjścia i rzucasz thanks albo cheers, albo, jak miejscowi, thank ya. I co ciekawe, kierowcy odpowiadają. Czasem skiną głową. Czasem coś mrukną, ale czujesz, że to gest, że to nie autobus. To społeczność na kołach. I nie wiem, kto to wymyślił, ale dziś, po tylu latach, kiedy wysiadam z autobusu i nikt nie mówi dziękuję, czuję się, jakbym porzuciła starego przyjaciela bez pożegnania. Ale zanim w ogóle dojdziesz do momentu wysiadania, musisz zrobić jeszcze jedną rzecz. Wcisnąć przycisk stop. I nie, to nie jest alarm. Nie wyskoczy kierowca w kamizelce ratunkowej. Serio. Bo jak nie naciśniesz, to on się nie zatrzyma. Będziesz tak jechać dalej i dalej, aż do końca świata. Albo do zajezdni. Ja przez pierwsze tygodnie bałam się go nacisnąć, bo wyglądał, no właśnie, jak przycisk awaryjny. Myślałam, jak go wcisnę, to może wyskoczy klapa w podłodze i ewakuują mnie jak Jamesa Bonda. A prawda jest taka, to po prostu twój sposób, żeby powiedzieć kierowcy: tu chcę wysiąść, proszę pana. Z perspektywy czasu śmieję się, jak bardzo wtedy stresowało mnie jedno słowo. Jedna odpowiedź, jedno zwykłe: gdzie jedziesz? Ale wtedy czułam się, jakbym broniła pracy magisterskiej w nieznanym języku. Dziś wsiadam, rzucam nazwę przystanku z taką pewnością siebie, że nowi pasażerowie patrzą z szacunkiem. A ja w środku dalej jestem tą dziewczyną, co kiedyś w autobusie prawie zamówiła bilet dokądkolwiek. Skoro już wiedziałam, jak kupić chleb i jak nie zgubić się w autobusie, pomyślałam, czas na coś ambitniejszego. Kawa. Elegancko, po angielsku. No i wiecie, prawie mi się udało. Prawie. Wielkie miasto. Wielkie marzenia. Wielki kubek kofeiny. Wydawało się to takie proste. Iść do kawiarni i zamówić kawę. W końcu, co może pójść nie tak? Wchodzę. Cała ja. Świeża emigrantka, co to zna hello, sorry i bye. Unoszę głowę wysoko, klata do przodu, jakby niosła order odwagi. Podchodzę do lady. Miła dziewczyna za ladą pyta: Hi, what can I get you? A ja, przygotowana na ten moment od tygodni, rzucam z dumą: One a large black sheep.
Tak. Dobrze słyszysz. Nie coffee. Nie tea. Sheep. Czarna owca. W rozmiarze dużym. Zamarłam. W mojej głowie na chwilę pojawił się wir błędów systemowych. Zastanawiałam się, czy przypadkiem ta kawiarnia nie ma jakiegoś lokalnego menu, w którym naprawdę można zamówić owcę. Na przykład do latte. Baristka spojrzała na mnie jak na kogoś, kto właśnie próbował zapłacić marchewką. Po czym z anielskim spokojem zapytała: Coffee? A ja w kolorze buraka z odrobiną żenady latte wymamrotałam: Yes, coffee, please. Wyszłam stamtąd z kawą, ale też z przydomkiem. Bo jeszcze długo w tej kawiarni nie byłam Anią. Byłam the girl with the black sheep. Z dzisiejszej perspektywy? Kocham tę historię, bo uczy jednego. Śmiech to język uniwersalny. A pomyłki to najkrótsza droga do oswojenia nowego świata. No dobrze. Z kawiarni wyszłam z kawą i traumą fonetyczną, ale uznałam, że skoro już mam kofeinę we krwi, to mogę działać dalej. Ale to opowiem za tydzień. Wiecie co? Te wszystkie sceny, kawa z owcą, autobusowy egzamin z geografii z dzisiejszej perspektywy są śmieszne. Ale wtedy to były prawdziwe dramaty małego emigranta, bo każdy hi, love był dla mnie testem. Każde where to? Jak pytanie o sens życia. Ale to dzięki nim dziś czuję, że naprawdę tu jestem. Nie tylko mieszkam. Należę. Jeśli uśmiechnęłaś się chociaż raz, to znaczy, że ta historia była warta opowiedzenia. A jeśli chcesz postawić mi symboliczną kawę bez owcy, zajrzyj na BuyMeCoffee, link w opisie odcinka. Do usłyszenia w kolejną niedzielę.